Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, a może już nie moi, ale w każdym razie kochani parafianie Najświętszego Serca Pana Jezusa i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Dzisiaj pragnę powiedzieć parę słów na temat uśmiechu. A skłoniły mnie do tego takie zapytania, ostatnio często mi zadawane, no jak ksiądz może w takiej sytuacji się uśmiechać, jak ksiądz jest taki wesoły, jak to możliwe? No możliwe, kochani. I odpowiadam wtedy, no przecież wy mi niczego nie zrobiliście. Dlaczego miałbym wam pokazywać jakąś skrzywioną, zbolałą minę? Po co? W imię czego? To niczego dobrego nie wnosi. Zresztą jest coś takiego jak apostolat uśmiechu. Po prostu można, uśmiechając się do ludzi, apostołować. Nie jestem w tym oryginalnym, ponieważ to głosiła święta Urszula Ledóchowska. To samo czuję w sercu, ale ona to pierwsza wyartykułowała. Polecam tę postać wybitnej, wyjątkowej ze wszechmiar świętej. Zresztą każdy święty jest wybitny i wyjątkowy. To są ludzie tak mocni, tak kolorowi, że lektura żywotów świętych jest naprawdę pasjonująca. Ta nasza rzeczywistość potoczna w świecie jest w porównaniu do życiorysów czy żywotów świętych bardzo szara, nudna, monotonna. Natomiast święci pańscy są niezmiernie mocni i kolorowi, mają niesamowitą osobowość. I taką jest również święta Urszula Ledóchowska. Odsyłam do jej rozmaitych biografii, do pozycji, które o niej mówią, a tutaj tylko powiem jedno. Jest ona nazywana apostołką uśmiechu. Dlaczego? Ponieważ o tym pisze, o tym mówiła i znane było, jak już była matką przełożoną w zakonie, to znane jej było powiedzonko takie: kąciki ust do góry. I siostry w tym domu zakonnym traktowały to nieomalże jakby 11. przykazanie. Bo matka przełożona ciągle nawoływała do uśmiechu: nie bądźcie zbolałe, skwaszone, uśmiechajcie się do ludzi. I to jest bardzo ważne. Jak jeszcze byłem dyrektorem liceum ogólnokształcącego, no to mówiłem nieraz uczniom: właściwie każdemu rocznikowi, o tym właśnie apostolacie uśmiechu i mówiłem tak, no pomyśl sobie. Przychodzisz na przykład, mieszkasz daleko, musisz dojeżdżać, wstać wcześniej niż inni, przychodzisz do szkoły już wcześniej, przed zajęciami rano, bo tak akurat masz pociąg, tramwaj i tak dalej, no i siedzisz taki zbolały. Dlaczego ja musiałem tak wcześnie wstawać? Dlaczego do tej budy znowu tak wcześnie o tej porze i tak siedzisz? Przychodzi kolega następny do klasy, taki wesoły, uśmiechnięty, ale patrzy na ciebie, na twoją zbolałą minę i też robi minę taką. Przychodzi ktoś trzeci, koleżanka, patrzy na was, odechciewa jej się i też zbolałą minę pokazuje. I tak już cała klasa siedzi zbolała w tych ławkach. Wchodzi pani profesor, żeby rozpocząć lekcję, pełna energii, zapału, radości z tego, że chce was czegoś nauczyć, ale spojrzy na tę zbolałą klasę, taką zdegustowaną, znudzoną. Takie niechciejstwo zaczyna jej się również udzielać i pani siada, odechciewa jej się tej atrakcyjnej lekcji, którą wymyśliła, zaczyna coś tam mówić niby, ale już nie jest do końca sobą i wszyscy bez wyjątku na tym tracą. A wystarczyłoby, gdybyś przyszedłszy pierwszy do klasy, uśmiechnął się, przełamał się, przełamał te swoje jakieś tam żale wewnętrzne i tak dalej, uśmiechnął się do wchodzących koleżanek i kolegów. Cała klasa by się uśmiechnęła pani, pani do nich i byłoby weselej, radośniej i o wiele lepiej i skuteczniej. Ta lekcja by przebiegła. Ile to można jednym uśmiechem zdziałać? A to, że musisz się czasem przełamać, że jest tobie ciężko, że jest tobie źle gdzieś tam w sercu, no bo spotkało cię takie czy inne nieszczęście, niepowodzenie, czy ktoś ciebie skrzywdził, no to nie jest powodem do tego, żebyś okazywał wszystkim wkoło jakąś zbolałą minę. Wręcz przeciwnie, uśmiechnij się. Przypomnijmy sobie tę ewangeliczną przypowieść o rozmnożeniu chleba.
Pan Jezus dokonał cudu rozmnożenia chleba w odpowiedzi na to, jak ci zebrani zaczęli się dzielić. No chłopiec miał tam parę bochenków chleba i rybek, wyjął to, oni zaczęli się dzielić tym z innymi i tak w odpowiedzi na tę wolę dzielenia się tym, czego sami mieli za mało, Pan Jezus sprawił cud rozmnożenia chleba. Ale tak jest nie tylko z chlebem. Tak jest również z uśmiechem. Pomyślisz sobie, tak mało radości mam w życiu, co mnie też najlepszego spotkało? Spotkało mnie najgorsze, co mogło mi się przydarzyć. Przełam się. Nie okazuj tego innym, wręcz przeciwnie, uśmiechnij się i nieś innym tę radość, której sam wewnątrz w sercu miałeś mało, a zobaczysz, że Pan Bóg ci tej radości w nieoczekiwanym wymiarze, w obfitości udzieli. Bo jak zaczniesz dawać innym uśmiech, jak inni zaczną ten uśmiech odwzajemniać, to jest coś pięknego. Jak nieraz idę do kościoła na przykład z domu i przechodzi jakaś na przykład starsza, schorowana parafianka, widzę, że z bólem jakimś, bo to widać na twarzy idzie, ale pochwali Pana Jezusa, ja się ukłonię i uśmiechnę do niej i ona odwzajemnia to takim promiennym uśmiechem, pełnym wdzięczności, radości. Przecież to jest balsam w serce i to człowieka samego podnosi, buduje. I to, że musisz przełamać się, żeby się uśmiechnąć, nie ma nic a nic wspólnego z jakąś obłudą. Nie, przeciwnie, po prostu ty się przełamujesz, owszem, ale chcesz okazać radość innym, chcesz ich obdarować i to jest szczere, nawet jeśli musisz się przełamać. Zatem nie żałuj nikomu uśmiechu. Cokolwiek by się w twoim życiu działo, uśmiechnij się.